Witam Państwa, mam na imię Cezary i przetestowałem dla Państwa najlepszy dekielek świata. A nie, to nie to. To. Wczoraj przyszedł do nas ten obiektyw i ogólnie jestem przeciwnikiem jakichś takich wynalazków i w ogóle, i w ogóle, ale gdzieś tam mnie zafascynowało, że on jest taki malusi i jak to może działać. No więc opowiadam. Ten film o tym obiektywie kręcimy też tym obiektywem, jako ciekawostkę. Jak Państwu już wcześniej mówiłem, fotografuję na co dzień Sony A7C Mark II. Obiektyw oczywiście jest dedykowany do Sony. No i zawsze gdzieś tam, pomimo że staram się dobierać najmniejsze obiektywy, jakie są na rynku, czuję taki niedosyt, że coś dużego mam tu z przodu, rzucam się w oczy i w ogóle takie, to jest za duże, za ciężkie. No i przyszło to maleństwo. Mówię, jako fotograf moja ciekawość nie wytrzymała i od razu poleciałem z tym wczoraj na zdjęcia, podpinając oczywiście ten obiektyw do mojego Sony 7C II. Proszę Państwa, wygląda to tak. Jest to najlepszy dekielek świata. Waga tego obiektywu to jest śmiech na sali 60 gram. Nie wystaje mi nic tutaj z przodu, nie jest to wielkie, robi się z tego aparatu prawie kompakt. Następna rzecz, nie mamy dekielka do tego obiektywu. Dekielek jest tu wbudowany takim przełącznikiem, go otwieramy, zamykamy. Super sprawa, bardzo fajnie to pracuje, bardzo tak pozytywnie. Przesuwamy cyk, przesuwamy cyk, jest, mamy zamknięte. Ktoś powie, ale przecież takie coś nie może robić zdjęć, dobrych zdjęć. Proszę Państwa, ten obiektyw kosztuje 13 razy więcej niż dekielek do Sony. On kosztuje poniżej 500 zł. I teraz mówię, no tak jak Państwo zacząłem myśleć, nie, to jest nierealne, to nie może robić zdjęć. Tutaj są obiektywy za tysiące, dziesiątki tysięcy złotych obiektyw, a tu mamy za 5 stówek, jeszcze takie małe. Opowiadam. Obiektyw posiada autofokus. Działa naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. Wyszukiwanie oka, wyszukiwanie twarzy, nie ma problemu. Kolejna rzecz, obiektyw ma stałą przysłonę 4,5. Nie możemy sobie zmienić przysłony.
Ale tak na początku mówię, no 4,5, takie tego, no ale potem pomyślałem, że tak naprawdę gdzieś tam jak robię zdjęcia tym aparatem, to większość rzeczy fotografuję gdzieś tam na pełnych tych otworach przysłon, więc stwierdziłem, że to 4,5 jest rozsądne. Głębia ostrości w miarę ok, nie jest za ciemne, nie jest za jasne. Inne obiektywy tego typu bez autofokusa potrafią mieć przysłonę 8. Kolejna rzecz w tym obiektywie, nie kręci się żaden pierścień, nie możemy nic tutaj nastawić, nie ma nastawiania ostrości manualnie. Poza tym jakość wykonania super, ważna rzecz, bagnet jest wykonany z metalu, to nie jest plastik. I jeszcze fajna rzecz jest taka, że producent jeszcze wcisnął w bagnecie wyjście USB do wgrywania nowego oprogramowania, jak się pojawi. Także szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, że dekielek do Sony jest gruby tak, a obiektyw tak, bardzo, bardzo, bardzo sympatyczna sprawa. Powiedzą Państwo, jak to fotografuję. No fotografuję. Zrobiłem zdjęcia, oczywiście pokażemy. Obecny świat do jakiejś tam chwili dążył do perfekcji, do doskonałości. Wydaje mi się, że w tej chwili ten trend zapoczątkowałem bezlusterkowce, dążymy do tego, żeby ten obraz był inny. Być może niekoniecznie perfekcyjny. I ten obiektyw nam to oferuje. Ma oczywiście lekką winietę, ma wszystkie jakieś tam zniekształcenia, ma flary robi i tak dalej, i tak dalej. Ale jak gdyby ostrość tego obiektywu, klimat tego obiektywu jest naprawdę bardzo fajny i jak gdyby wydaje mi się, że za te pieniądze zamiast kupić kolejny dekielek, bo na przykład zgubiliśmy, wolałbym chwilę poczekać i kupić sobie ten najlepszy dekielek świata, czyli Viltroxa 28 mm, bo tego jeszcze nie powiedziałem, z przysłoną stałą 4,5. Obiektyw ma minimalną odległość ostrzenia od 32 cm, czyli całkiem sympatycznie. Po wpięciu, a najważniejsza rzecz, obiektyw oczywiście kryje pełną klatkę.
Po wpięciu do APS-C mamy 42 mm po przeliczeniu, czyli mamy kąt widzenia oka ludzkiego. Także dla pełnej klatki fajna rzecz, dla APS-C też bardzo fajna rzecz. Polecam. Obiektyw jest tak mały, że tylna soczewka wystaje poza bagnet. Tylko że wystaje w opcji, kiedy on jest zamknięty. Jeśli go otworzymy, to pod wpływem ciężaru tylna soczewka się cofa. Jak gdyby. I myślę, że autofokus działa na tej zasadzie, że przesuwa się ta soczewka tył-przód w wyniku jakiegoś tam przepływu prądu. Czyli zamykając obiektyw, automatycznie soczewka nam się wysuwa do przodu, jakby, czyli do tyłu, bo jakby do tyłu obiektywu i wystaje poza bagnet obiektywu. Trzeba uważać, żeby przy odkładaniu czy przy wpinaniu też jakimś tam nieostrożnym czy szybkim nie porysować tylnej soczewki, bo w tym momencie mamy to na 1 000 000% na zdjęciach. Uważajmy na to, poza tym nie znalazłem żadnej wady. Obiektyw ma zaledwie grubość 15 mm. Zbudowany jest z 6 elementów i 6 grup soczewek. Pokryty jest powłoką z przodu, powłoką przeciwodblaskową HD Nano, która między innymi też zabezpiecza ten obiektyw przed pyłem i wilgocią, kroplami wody. Wrażenia z pracy, bo zdjęcia Państwo zobaczą, sami ocenią. Super rzecz. Naprawdę dawno żaden obiektyw mnie tak nie zachwycił. Nie dlatego, że jest perfekcyjny, no bo nie jest. To wiemy i to deklarujemy na dzień dobry. Ma swój klimat, ma swój charakter, ma nietypową jakość obrazu. Ostrość jest ok, ale komfort pracy tym, maleństwo, nie przeszkadza nam w niczym. W ogóle gdzieś tam jak chodziłem z tym po mieście, to już w ogóle ludzie nie reagują, bo nie widać tego obiektywu, bo nic tam nam nie świeci z przodu jakaś wielka soczewka. Spokojnie, bez problemu można fotografować, robić streeta i nikt się Państwem nie przejmuje. Ja testowałem go na matrycy 33 miliony pikseli. Moim zdaniem daje radę, jest ok. Czy wytrzyma w przypadku Sony 61 milionów? Może być trochę gorzej, no bo to nie jest obiektyw do tej jakości, tylko do klimatu, do jakby gabarytów. Osobiście dla siebie do swojego pakietu obiektywów biorę ten obiektyw, bo jest fajny, niesamowity. Wybieram się gdzieś tam niedługo w dość długą podróż i zamierzam go zabrać jako taki obiektyw, który gdzieś tam będzie sobie funkcjonował, gdzie jak będziemy gdzieś wychodzić, żeby nie brać całej palety optyki na miasto, to tylko to se wezmę, żeby nie rzucać się w oczy, być niepozornym i nikogo nie straszyć, a zarazem robić fajną dokumentację tej wyprawy. Mam nadzieję, że jak wrócę, to pokażemy Państwu jakieś zdjęcia, między innymi z tego obiektywu. Polecam, rekomenduję, jest dostępny w naszym sklepie od ręki, cena poniżej 500 zł. Nie ma się nad czym zastanawiać. Zamiast kupić kolejny zgubiony dekielek, kupmy sobie obiektyw. Wiadomo, że jeśli to jest obiektyw, to będziemy troszkę bardziej na niego zwracać uwagę i może nam nie zginie. Jeśli film się Państwu podobał, subskrybujcie nasz kanał. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia.